Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym już materiale z Lego Harry Potter. Tutaj coś nam się ładuje, zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Ostatnio graliśmy trochę w Quidditcha. Pseudo. Już wiemy, że to Hermiona jest w stanie robić. Zobaczymy, co się stanie, jak uzbieramy wszystkie. cztery na cztery, super. Padma Patil, unlocked. Super. Y, tu był ten ostatni. Dobra, tu mamy Katie Bell. Bajka. To w ogóle są parszywkowe te. Mogę to jakoś naprawić coś? A, czyli już nic. Dobra. Co jeszcze tu mogę zobaczyć? Te miotły mnie intrygują. Co tu są? Czy ja mogę coś z nimi zrobić? Tudum, tum, tududum, tum, tududum, tum, tududum, tum, tudum. Coś jeszcze? Nie. Czyli nic ciekawego. Tutaj w ogóle. Hmm. Daj mi Wesleya na chwilę. No to są niby parszywkowe. Nie wiem. Ale będzie trzeba to pewnie porobić. Ale to w późniejszym czasie. Chodźmy. No i zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić, widzowie. Fani tego typu. W ogóle cieszę się, że wam się seryjka podoba. Dobra, kanalizacja też jest potrzebna.
Nie, to, to, to jest akurat chyba najmniej istotne. A, musimy wytrzeć tu, widzę. Kamyczki. A, tu każda miotła do swojego, ta? A, tutaj części jakiejś chyba nie ma. Ta. Oj, złoty klocek, super. czternaście na dwieście. Ciek- Możecie mi w komentarzu napisać, co się stanie, jak się dwieście zbierze. Yy, potrzebujemy Lumos! No, zaczynam już ogarniać, o co w tej grze chodzi komputerowej. A raczej konsolowej w moim przypadku. A! To jak ja mam się dostać na... A, tu trzeba naprawić chyba most. No dobra. Most naprawiony, bajka. O! Ho, ho, ho! Jakie paczki. I każdy czapeczkę nosi, by the way. Siadaj. Tak. Mu... O! Panie Dumbledore, co pan tutaj takiego ciekawego chce? <clears throat> Myślałem, że coś pan tu będzie chciał, a tu nic.
A to już w piżamach. <laughs> Nogi ci wystają. Spodni Harry nie założyłeś. Dzień dobry, panie Filch. A, że niby twarzy nie widać. Niewidzialne ubranie odblokowane. Aha. Czyli co, ja muszę ten... Siup. Aha. A, a, a rudemu nic się nie dzieje. O. Aha. No tak się lepiej skacze mimo wszystko. Tu dostajemy kasę. Ale wolę wszystkie zobaczyć. Aha!
Jezu, na ile rzeczy tu trzeba uważać? Ciekawe, o co chodzi z tym krzesłem. Albo tutaj na przykład. Nie. <sighs> Za pająkami, jak Hagrid wyjdzie z Azkabanu, zatłukę go. Ale że... Hmm. Hmm. A mogę teraz coś zrobić? Czy mogę coś zrobić z tą książką? Chyba nie. Dobra, tu mogę zdjąć. Mamy kwiatka. Super. Kurde, zjadło nas, no. Na szczęście dalej mamy kwiatka. Tu mamy w ogóle czerwony pająk i niebieski lód. Aha. Tu był jakiś pająk, ale nie był czerwony. Hmm.
Wow! No teraz Rudy dostał. Hmm. Powiem wam, widzowie, że nie wiem, co mam zrobić. Gdzie mogą być te lody? Hmm. Już to jest takie... Hmm. Za pająkami. Hmm. Powiem szczerze, że nie wiem. Weź mnie do góry, Rudy. Aha. Spoko, podgrzana ściana. Zobaczmy, co tu jest. Dobra, lody. To już chyba wiem, co muszę zrobić. Nie to. Tu. Tu. I coś trzeba tu zrobić. A, tu jest pająk po prostu. Jezu. Na co ślepemu widzowie oczy? No kurde, złapał mnie. No. Dobra, mamy to. I możemy iść dalej. Idziemy. A, za Dumbledorem idziemy. Spoko. O, o, tu będzie jeszcze Filch. Jezu. No oczywiście nie zobaczy nas jak ten. Ja będę miał tylko pelerynę niewidkę, ale...
A tu w ogóle yy, Rudy. Dobra. Hmm. Dobrze, że to daleko nie. Tu mamy jakiegoś klucza. Obstawiam, że klucz trzeba troszeczkę dalej. Ale rozejrzyjmy się teraz tutaj. Szkoda, że nie można biegać normalnie w tej pelerynie. Rudy się zbagował. Czemu mnie to nie dziwi? Rozejrzyjmy się tu. Wolę nie ryzykować, ale tu chyba już nic takiego nie ma. O, mogę używać zaklęć, spoko. O, i Rudego nie widzi. Spadaj, pani Norris. A może Rudy? Hmm, hmm, hmm. A w sumie tutaj chyba nie potrzebuję na razie. Hmm. Hmm, ze szczurem. Dobra. Eee.
Dobra, idziemy widzowie dalej. Tylko muszę się dowiedzieć jak. Hm. A, już wiem jak. Tylko że ja tu chyba nie przejdę. O właśnie. Myk, myk. Dobra. Możemy iść dalej. Tego jeszcze ruszyć nie mogę. Nie wiem, co tam znalazłem, ale... O. Ślizgonix. A, mówię, na, jeśli będziecie chcieli, to na live'ie będziemy to robić po prostu. Hej. O, zwierciadło pragnienia, siema. Te, że niby z Hermioną już, ten tego. <coughs> A co wy tu robicie? Która jest godzina? Zegarka zapomniałem z biura. Free play unlocked. No i dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało, a ja żegnam się z wami. Cześć, czołem, na razie i hej!